E, ty, to moje! Witam, witam. To Fakty Birds. Dzisiaj prowadzi Adam. Poznajcie moje dwa małe ptaki. Jajowata Matylda to ta biała. Ten mały niebieski potrójna Jim. Ten tutaj. Dzisiaj fakty Angry. Angry nie lubią świń. Fakty następne nastąpią jutro. Dzisiaj spotkacie się z Angry. Poznajcie Jima i Matyldę. Dzień dobry. To były miłe fakty. I będą. Dobrze. Ym, bardzo nienawidzą świń. Mają swojego szefa czerwonego. Bombowy dzisiaj nie przyszedł niestety na zebranie. Mam taka mała czarna kura, bombowa. Czarna, z zapalonym głową. Angry Birds nienawidzą świń. Mają swoją procę. Poznały, miały też dwie przygody Star Wars Angry Birds. Angry Birds Star Wars. To Luke jako pilot. I to Luke jako pilot. To C trzy P O. E. Bombowa to był Ben. Ben Kenobi Obi-Wan. Vadera dobrze znacie. O, mieli też przygodę w Space. Angry Birds. Space. Space Angry Birds. Angry Birds. Space. To Matylda nie miała takiej przygody niestety. Ale za to potrójna miała. Miała czerwony hełm na głowie z dwoma żółtymi różkami. To były miłe fakty. Polecam i pozdrawiam. Adam. Dzisiaj fakty prowadził Adam. Powodzenia.